Hej, biurowi wojownicy! Potrzebujecie czasem zrobić zrzut ekranu na jakiejś stronie internetowej? Może czasem chcecie coś dodać do prezentacji w pracy lub wysłać wycinek strony internetowej współpracownikom, albo pokazać coś zabawnego znajomym? Dziś pokażemy Wam ciekawe rozszerzenie do przeglądarki Chrome, które umożliwia proste wykonanie print screena całej strony internetowej, jej wycinka lub jedynie wyświetlanej jej części. Przedstawiamy Awesome Screenshot. Pokażemy Wam, jak zainstalować ten dodatek i jak go używać. Uruchamiamy przeglądarkę Chrome i wchodzimy na stronę chrome kropka google kropka com. Dokładny adres linku znajdziecie w opisie filmiku. Widzimy opis rozszerzenia. By je zainstalować, klikamy Dodaj do Chrome w prawym górnym rogu okienka. Następnie wyskoczy nam małe okienko, w którym wystarczy, że klikniemy Dodaj rozszerzenie. W ten sposób zainstalowaliśmy Awesome Screenshot. Jak korzystać z rozszerzenia? To bardzo proste. Dla przykładu wejdźmy na bloga office warriors kropka p l i wykonajmy print screen górnego paska. W tym celu klikamy na ikonkę Awesome Screenshot i wybieramy wybraną funkcję. U nas będzie to Capture Selected Area. Wybieramy wybrany obszar i potwierdzamy go, klikając w przycisk Capture, który pojawił się po zaznaczeniu obrazu i puszczeniu klawisza myszy. Teraz otwiera nam się nowa karta, w której znajdziemy nasz print screen. Teraz możemy go jeszcze obrobić, zmienić jego rozmiar, dodać tekst czy zaznaczyć coś kolorem, na przykład dorysować idealnej rogi. Gdy uznamy, że nasz print screen jest już gotowy, klikamy Done i możemy go wydrukować, zapisać jako P D F czy zwykły P N G. I co sądzicie, biurowi wojownicy? Przewidziano także możliwość instalacji dodatkowych narzędzi, które powstały z myślą o bardziej wymagających użytkownikach i dających między innymi możliwość edycji screenów. Naszym zdaniem korzystanie z Awesome Screenshot jest bardzo proste. Intuicyjny interfejs wiele ułatwia, a dzięki temu szybko i sprawnie możemy stworzyć idealny zrzut strony internetowej. Mamy nadzieję, że będziecie korzystać z rozszerzenia Awesome Screenshot, a nasz filmik był pomocny. Dziękujemy za uwagę.